Witam Państwa w salonie autorów IPN. Spotykamy się w ramach projektu programu internetowych spotkań autorskich, Targów Książki Historycznej. A jest ze mną pan dr Tomasz Łabuszewski, konsultant historyczny, jeden z pomysłodawców stojącego obok mnie komiksu Bitwa Warszawska 1920 roku, duetu Zajączkowski-Wyrzykowski. Panie doktorze, skąd pomysł na tą publikację?
Powód przygotowania tego komiksu był dosyć banalny, a mianowicie była nią okrągła rocznica Bitwy Warszawskiej. Zdaniem nie tylko moim, jednego z najważniejszych wydarzeń w najnowszej historii Polski, które to wydarzenie zapobiegło inwazji bolszewickiej w Europie. Pozwoliło ono złapać społeczeństwu polskiemu ten dwudziestoletni oddech, bez którego być może państwa polskiego w ogóle by nie było. Ten tom jest tak naprawdę drugą częścią takiej dwutomowej edycji, którą przygotowaliśmy, a mianowicie 2 lata wcześniej na okrągłą rocznicę stulecia odzyskania przez Polskę niepodległości przygotowaliśmy w podobnej odsłonie graficznej tom poświęcony Dywizji Syberyjskiej. To jest komiks zatytułowany Pochód zimowy 1918 i opowiada on historię tej niezwykle zasłużonej jednostki, która walczyła o niepodległe państwo polskie daleko, daleko na Syberii. Ale co ciekawe, obydwa komiksy no właśnie łączy historia tych samych postaci, bowiem resztki Dywizji Syberyjskiej w postaci brygady, która dotarła do Gdańska w lecie 20 roku, brała udział w walkach w ramach Piątej Armii Polskiej dowodzonej przez generała Władysława Sikorskiego, w walkach pod Borkowem, o których to walkach opowiada komiks poświęcony Bitwie Warszawskiej, a później no, krwawiła niezwykle obficie w walkach na północnym Mazowszu, w rejonie Przasnysza i Chorzeli, walcząc z oddziałami Gajhana.
Panie doktorze, dlaczego akurat ten aspekt 1920 roku chcieli Państwo opowiedzieć?
Znaczy, wydaje nam się, że wszystkie opracowania naukowe, które przygotowują moje koleżanki i koledzy, są oczywiście bardzo ważne, natomiast no, żyjemy w świecie, gdzie zwłaszcza młody odbiorca opiera swoją wiedzę na produktach zwizualizowanych. To jest świat internetu, ale to również jest świat filmu i świat komiksu. Uważamy, że komiks przeżywa w tej chwili prawdziwy renesans. I te wszystkie niezwykle istotne z punktu widzenia najnowszej historii Polski fakty, poza opasłymi monografiami, powinny być również opowiadane w formie bardziej przystępnej. Nie chodzi tutaj o to, żeby owe publikacje zastępować. Chodzi nam o to, żeby wzbudzić zwłaszcza u młodego odbiorcy ciekawość, zaciekawienie historią, zaciekawienie tymi zdarzeniami, które naszym zdaniem niosą ze sobą bardzo istotny ładunek edukacyjny, patriotyczno-wychowawczy. I takim zdarzeniem niewątpliwie jest historia Bitwy Warszawskiej, którą tę historię też w sposób celowy my opowiadamy poprzez losy młodocianych ochotników, którzy po utworzeniu Armii Ochotniczej w początku lipca 1920 roku masowo zgłaszali się do formowanych jednostek zapasowych i brali udział w zmaganiach tych decydujących w rejonie Ossowa i Radzymina. To jest historia 236 Pułku Piechoty, później przemianowanego na 36. Pułk Piechoty Legii Akademickiej, którego kapelanem był ksiądz Skorupka. To jest historia młodych bohaterów, którzy wychowani jeszcze w Polsce będącej pod zaborami, prezentowali prawdziwy głód polskości i tą zdolność do poświęceń. I tą historię uważam, że powinniśmy młodemu pokoleniu pokazać.
Panie doktorze, już na takim poziomie jak gdyby wykonawczym, jak wygląda praca nad takim komiksem? Znaczy, na ile pan stymulował autorów, czyli scenarzystę i rysownika? W jaki sposób to wyglądało? Czy to były dyskusje, rozmowy, jakieś sugestie, przeglądanie fotografii, że no, praca przybrała taki efekt finalny, końcowy, jak widzimy?
Znaczy, wbrew pozorom praca nad tego typu publikacją jest dosyć skomplikowana. Ona może nawet powiem, jest bardziej skomplikowana niż pisanie monografii, ponieważ bierze w niej udział cały zespół i każdy ma na temat opisywany jakąś inną wizję, inny pomysł. Zaczyna się przede wszystkim od no, pewnej decyzji nas, historyków, którzy po prostu wybieramy pewien temat, który chcielibyśmy przedstawić za pomocą rysunku, za pomocą takiego scenariusza. My przygotowujemy dla scenarzysty podstawowy materiał źródłowy i my przygotowujemy no niejako pewien konspekt. Jasne jest, że musimy tą wiedzę historyczną przedstawić w formie przystępnej, ale nie możemy rezygnować z autentycznych postaci, autentycznych zdarzeń. My w tych komiksach, zarówno tych przygotowywanych na odzyskanie przez Polskę niepodległości, jak i w tym komiksie o Bitwie Warszawskiej, bierzemy pełną odpowiedzialność za prezentowaną faktografię. Rolą scenarzysty jest wprowadzić te fakty historyczne i te autentyczne postacie no właśnie w świat narracji komiksowej i ta narracja w znacznej części oczywiście jest fikcyjna. No i po przygotowaniu takiego scenariusza on później podlega akceptacji ze strony nas, historyków, ażeby nie było tam żadnych błędów faktograficznych, ale również rysunkowych. Po akceptacji scenariusza, jego redakcji językowej, scenariusz idzie do rysownika i rysownik przygotowuje w pierwszej wersji cały komiks w wersji czarno-białej. Ta wersja jest przez nas akceptowana, ponieważ tutaj też mogą pojawić się błędy związane chociażby z rysunkami mundurów, oporządzenia. To wszystko również podlega naszej weryfikacji. I po akceptacji wersji czarno-białej następuje nanoszenie koloru. Tutaj muszę powiedzieć, że pan Krzysztof Wyrzykowski jest przykładem twórcy prezentującego no wręcz benedyktyński rodzaj twórczości, ponieważ on nanosi te kolory ręcznie, one nie są tworzone komputerowo, tylko mamy tutaj do czynienia z autentyczną pracą grafika. I po uzyskaniu takiego efektu na koniec malowana jest okładka, która jest normalnym obrazem olejnym. To również jest dzieło szczególne autorstwa pana Krzysztofa Wyrzykowskiego. I otrzymawszy tego typu materiał, my historycy, którzy uczestniczymy w takiej imprezie, przygotowujemy na koniec wkładkę dokumentacyjną, która naszym zdaniem ma pełnić rolę no, pewnego kamienia węgielnego i elementu uwiarygadniającego całą historię. To znaczy uważamy, że No, zabiegiem uczciwym wobec czytelników będzie dołączenie tych wszystkich materiałów, które pokażą, że historia opisana przez pana Sławomira Zajączkowskiego i narysowana przez Krzysztofa Wyrzykowskiego jest historią autentyczną, która działa się naprawdę i brali w niej udział autentyczni bohaterowie, których przedstawiamy już w ramach takich krótkich esejów historycznych na końcu pracy.
Czy z punktu widzenia obserwatora, jako konsultanta historycznego, trudno się przekłada historię na sceny, na obrazy?
Z całą pewnością jest to zabieg dosyć skomplikowany i ja jestem pełen podziwu zarówno dla scenarzysty, jak i dla rysownika, który potrafi tą historię skadrować w sposób czytelny i plastyczny. No, jestem historykiem, nie mam niestety zdolności plastycznych i dla mnie tego typu umiejętności no, są rodzajem magii i jestem niezwykle wdzięczny za możliwość współpracy z obydwoma panami.
Panie doktorze, bardzo dziękuję za rozmowę. Rozmawiałem z panem doktorem Tomaszem Łabuszewskim, konsultantem historycznym komiksu wykonanego przez Krzysztofa Wyrzykowskiego i Sławomira Zajączkowskiego, Bitwa Warszawska 1920 roku.